Wiarygodność nie jest mocną stroną koalicji 13 grudnia, ale my postanowiliśmy dać im szansę i wczoraj przeprowadziliśmy całą serię kontroli poselskiej, szukając tych konkretów Tuska, czyli projektów ustaw, analiz, dokumentów, które mogłyby świadczyć o tym, że te konkrety są w ogóle realizowane. Nad całością tej akcji czuwali nasi posłowie, pan Mariusz Błaszczak, pan Jacek Sasin, pan Przemysław Czarnek. Są z nami również posłowie, którzy przeprowadzali te kontrole, czyli pani poseł Anna Krupka, Radosław Fogiel, Paweł Hreniak, Waldemar Buda, Zbigniew Kuźmiuk, Andrzej Gawron i pan Paweł Sałek. A ja oddaję głos panu przewodniczącemu Mariuszowi Błaszczakowi. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, dobiega końca tydzień prawdy dla koalicji 13 grudnia. To 100 dni od czasu, kiedy rząd tej koalicji, na której czele stoi Donald Tusk, powstał. Było zapowiadanych 100 konkretów. Co wyszło z tych 100 konkretów? 100 kłamstw. Sądzę, że uświadomili sobie szczególnie sytuację, szczególnie ci wyborcy, którzy do późnej nocy na przykład we wrocławskim Jagodnie stali i czekali na oddanie głosu. Podobno byli to studenci, a więc pytanie można by postawić takie, czy są już akademiki za złotówkę. Byli to drobni przedsiębiorcy, a więc można zadać pytanie, czy jest już dobrowolny ZUS. A wszyscy sądzili, że Donald Tusk, tak jak obiecał, wprowadzi w ciągu 100 pierwszych dni swoich rządów kwotę wolną od podatku. Niektórzy sądzili, że będzie to 60 tysięcy złotych, inni, że 6 tysięcy złotych miesięcznie, a więc 72 tysiące złotych, ale i jedni, i drudzy zostali zrobieni w balona. Można by powiedzieć, że Donald Tusk jest patologicznym kłamcą, bo przecież zdawał sobie sprawę, że nie zrealizuje tych 100 postulatów w ciągu 100 dni, a więc oszukiwał opinię publiczną, oszukiwał wyborców. Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości przygotował całą serię działań, a więc we wtorek przedstawiliśmy to wszystko, co jest rezultatem tych 100 dni, a więc przedstawiliśmy 100 kłamstw. W środę zaproponowaliśmy 8 projektów ustaw. To 8 postulatów, które wyjęliśmy z katalogu 100 tych rzekomych konkretów Donalda Tuska. Przedstawiliśmy projekty ustaw z wnioskiem o to, żeby były włączone do obrad Sejmu. Sejm na podstawie decyzji marszałka nie zgodził się na uzupełnienie porządku obrad, a więc te projekty leżą w zamrażarce marszałka Hołowni. A w czwartek nasi parlamentarzyści przeprowadzili kontrolę. No i rezultaty tych kontroli zaraz tu zostaną przedstawione. Ja na koniec chciałbym powiedzieć jedno, że mamy do czynienia z kłamcą, mamy do czynienia z bajkami, które można by do katalogu włączyć najsmutniejszych bajek. I jeszcze może jedno przywołanie prezydenta Ronalda Reagana. Prezydent Reagan kiedyś stwierdził, że polityka jest drugim najstarszym zawodem na świecie. W wykonaniu Donalda Tuska można powiedzieć, że wygląda tak samo jak pierwszy najstarszy zawód na świecie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Teraz pan poseł Jacek Sasin.
Dzień dobry Państwu. Tak jak wspomniał przed chwilą pan przewodniczący Mariusz Błaszczak, poświęciliśmy wczorajszy dzień na to, aby sprawdzić, jak wyglądają w poszczególnych resortach prace nad realizacją 100 konkretów przedstawionych przez Donalda Tuska jako jego zobowiązanie wyborcze, jako jego wyborcza obietnica. Bo to, co zostało zrealizowane albo co właściwie nie zostało zrealizowane, to wiemy. To wiemy, możemy obserwować, to opinia publiczna może ujrzeć, może usłyszeć, obserwując chociażby posiedzenia polskiego Sejmu. Ale przecież słyszymy, że 100 dni to za mało, że każdy, kto myślał, że w 100 dni uda się zrobić wszystko, no to, tak powiem, jest jakimś człowiekiem nierozsądnym. Donald Tusk dzisiaj mówi, że największą wadą jest niecierpliwość. No ale rozumiemy, że 100 dni to jest taki okres, kiedy przynajmniej można zacząć pracę nad realizacją tych projektów i właśnie chcieliśmy sprawdzić, czy te prace zostały zaczęte, czy rzeczywiście resorty rządu Donalda Tuska pełną parą pracują nad przygotowywaniem tych projektów, które mają spełniać jego wyborcze obietnice. Państwo posłowie, którzy stoją tutaj dzisiaj razem z nami i są z państwem na tej konferencji, to zaledwie część naszej ekipy, naszej drużyny, która wczoraj odwiedziła wszystkie ministerstwa. Efekt tych odwiedzin jest taki, jaki się spodziewaliśmy. Czyli można powiedzieć właściwie żaden, bo praktycznie nie znaleźliśmy śladów tego, aby ten rząd przygotowywał się realnie do tego, aby obietnice zrealizować. Jest tutaj pan poseł Zbigniew Kuźmiuk, był wczoraj w Ministerstwie Finansów, myślę, że potwierdzi, że prace nad kwotą wolną od podatku no, idą pełną parą, czyli rzeczywiście para w gwizdek, szanowni państwo. Nawet rządząca koalicja nie jest w stanie uzgodnić ze sobą, czy to jest 6 tysięcy miesięcznie, czy 60 tysięcy rocznie. Nawet gubią się w takiej prostej decyzji, a co dopiero przygotować konkretne rozwiązania i znaleźć jeszcze na nie finansowanie, bo każda obietnica ma sens wtedy, kiedy ma pokrycie w środkach budżetowych. Kwestie przedsiębiorców, pan poseł Gawron Pan poseł Gawron potwierdzi, mam nadzieję, że również tutaj te obietnice dobrowolnego ZUS-u, zryczałtowanej składki zdrowotnej, no tam coś w tej sprawie się robi, ale pozornie, bardzo pozornie, a i tak nie ma w rządzącej koalicji zgody, bo słyszymy z jednej strony zapowiedzi realizacji, częściowej realizacji tego zobowiązania, a z drugiej strony Lewica twierdzi już dzisiaj, że takich rozwiązań nie poprze, więc kolejny dwugłos w tym rządzie. Podobnie jest, szanowni państwo, w innych resortach. Babciowe. Myślę, że wiele polskich rodzin rzeczywiście czeka na to rozwiązanie. No niestety, pracę podjęto, ale oczywiście nie w takim wymiarze, jak obiecano. Okazuje się, że babciowe może i kiedyś będzie, ale z progiem dochodowym, czyli tak naprawdę niewiele osób w Polsce z tego skorzysta. A studenci, to o czym mówił przed chwilą pan przewodniczący Błaszczak, darmowe, bezpłatne akademiki. Szanowni Państwo, no, okazuje się akademik za złotówkę, no, to nie bezpłatny, rzeczywiście za złotówkę. Szanowni Państwo, no, lewicowi członkowie tego rządu wolą zajmować się przywróceniem emerytur UB-kom i SB-kom niż realizacją tych postanowień, tych obietnic, które składali w kampanii wyborczej, bo resort nauki to przecież domena Lewicy, podobnie jak resort edukacji. Szanowni Państwo, i tak można byłoby mnożyć. Moglibyśmy tutaj stać rzeczywiście wiele godzin. Państwo posłowie pewnie mogliby szczegółowo opowiadać o tym, co zastali w resortach. Ja osobiście szczególnie czekałem na wyniki kontroli w Ministerstwie Aktywów Państwowych, którym jeszcze do niedawna kierowałem. Zapowiedzi były szumne, regulacje prawne dotyczące bezstronnych konkursów. No, ponoć te praktyki, złe praktyki, jak oni twierdzili, z czasów naszych rządów miały szybko zniknąć. Oni mieli pomysł. Otóż, szanowni państwo, jak to dzisiaj wygląda, media codziennie donoszą. Żadnych regulacji nie ma, co przyznał, ani nawet prac nad nimi nie ma, co przyznał wczoraj z rozbrajającą szczerością pan minister Kropiwnicki naszym posłom, którzy kontrolowali ten resort. Za to w radach nadzorczych i zarządach spółek roi się już dzisiaj od działaczy partyjnych w rządzącej koalicji Platformy Obywatelskiej, Polski 2050, PSL-u czy Lewicy. Również tutaj nie dotrzymano żadnych obietnic, a jak pracuje ten resort, no cóż, minęło 100 dni, żadnego aktu prawnego, żadnej ustawy, jedynie poprawki do jednej z ustaw, które zostały przyjęte jeszcze przez nasz rząd. To jest w ogóle plaga całego tego rządu. Lenistwo, szanowni państwo, lenistwo. Ten rząd po prostu nie pracuje. Ten rząd nie pracuje, nie tworzy rozwiązań prawnych. Mamy tego efekt w polskim Sejmie, gdzie posłowie zbierają się właściwie tylko pro forma. Te obrady są jedno-, dwudniowe, a ilość głosowań świadczy o tym, że właściwie nie ma żadnych rządowych przedłożeń. Szanowni Państwo, ale można zadać pytanie, czy ze wszystkimi obietnicami tak jest? Otóż nie, no, są takie obietnice, które ta władza realizuje bardzo szybko i sprawnie. Pigułka dzień po, tak zwane odpolitycznienie sądów i prokuratury, no, które w praktyce wygląda w ten sposób, że bezprawnie został odwołany prokurator krajowy i są odwoływani kolejni prokuratorzy i w sposób bezprawny mianowany jest nominat ministra Bodnara. Przejęcie mediów publicznych. Dzisiaj Donald Tusk mówił w swoim spocie, chwalił się, że to jest rzeczywiście wielkie osiągnięcie, że media publiczne są wreszcie nasze, jak powiedział, że rzeczywiście nie są już publiczne, są ich, są partyjne. Jest zapowiedź zwalniania więźniów. No, można powiedzieć, że duże inwestycje, trzeba będzie pewnie drzwi obrotowe w więzieniach montować, żeby ta rotacja rzeczywiście tak szybko następowała. Są wreszcie bardzo sprawni w takich działaniach, które służą ich wygodzie, służą budowaniu ich Bizancjum władzy. Otóż, szanowni państwo, ten rząd jest nie tylko największy w historii, nie tylko w jego skład wchodzi największa ilość ministrów i wiceministrów, sięga to już 120 osób, ale szanowni państwo, ten rząd również bardzo sprawnie w ciągu tych 100 dni zdążył już zapowiedzieć zakup nowych limuzyn, no bo jak jest więcej ministerstw, to jest limuzyn więcej potrzeba, takich eleganckich, dobrze wyposażonych, czterostrefową klimatyzacją, z odpowiednią mocą silnika. W 10 milionów złotych na to ma być przeznaczone. Zdążył już również wypłacić nagrody w swoich kierowanych przez siebie ministerstwach, 5 milionów złotych tylko na nagrody, 2 miliony 600 na dodatki. Szybko się, szanowni państwo, umościli w tych resortach, ale na razie zajmują się sobą i zajmują się zawłaszczaniem państwa, bo chociażby to, co dzieje się w ostatnich dniach, czyli wniosek, zapowiedziany wniosek o postawienie przed Trybunałem Stanu prezesa Glapińskiego, no to też można powiedzieć spełnienie jednej z ich obietnic. Niestety, ale wszyscy spełnienie tej obietnicy odczujemy. Już to dzisiaj odczuwamy, bo kursy walut gwałtownie rosną, złotówka się osłabia. Tak jak mówiliśmy, szanowni państwo, nieodpowiedzialne ruchy doprowadzą do tego, że będą cierpieć wszyscy Polacy. Chcę powiedzieć, że my nie ustaniemy w tych działaniach, które prowadzimy. To jest dopiero początek. Tuż po 13 grudnia powołaliśmy w klubie parlamentarnym w Sejmie zespół, specjalny zespół decyzją pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka, Zespół, którym ja kieruję, a który będzie zajmował się bieżącym rozliczaniem wykonywania zobowiązań wyborczych przez rządzącą koalicję. Także w żadnym wypadku, szanowni państwo, nie kończymy naszej pracy. To 100 dni to jest, można powiedzieć, początek. Każdego dnia będziemy monitorować, będziemy kontrolować, jak przebiega realizacja tych obietnic. Donald Tusk mówi, że teraz będzie już szybciej, sprawniej. No, myślę, że będzie tak jak ze wszystkimi obietnicami Donalda Tuska, chociaż nie jedną udało mu się rzeczywiście zrealizować po wielu latach. Pamiętamy, jak mówił wiele lat temu, że teraz to benzyna może być po 7 zł. Rzeczywiście to mu się już prawie udało. Miała być po 5,19, a ile jest, to wszyscy widzieliśmy chociażby na tym spocie, który przed chwilą był wyświetlany. Będziemy im patrzeć, szanowni państwo, na ręce. Nie mogą być spokojni, nie mogą spać spokojnie. Będziemy koalicją niezwykle skrupulatnie rozliczającą tą władzę.
Dziękuję. Teraz pan poseł Przemysław Czarnek.
A jest to przy tym, szanowni państwo, największy w historii rząd, rozbudowany w sposób niebywały. Samo tylko Ministerstwo Edukacji Narodowej i Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Kiedy my rządziliśmy, były to resorty połączone i było nas w kierownictwie 7 osób z dyrektorem generalnym łącznie. Dziś w tych kierownictwach obu resortów jest 13 pań i panów, a zatem prawie dwukrotnie więcej, co kosztuje kilka milionów złotych więcej tylko na samo utrzymanie kierownictwa. Do tego są potrzebne te limuzyny również, no bo jak jest tylu ministrów i wiceministrów, to trzeba też czymś ich wozić, trzeba zatrudniać kierowców, więc to są te koszty, które są realizowane. Ale w tych ministerstwach nie dzieje się nic, co miałoby prowadzić do realizacji 100 konkretów. Pan przewodniczący Mariusz Błaszczak pytał, gdzie są akademiki za złotówkę. Panie przewodniczący, to była ściema. Słyszeliśmy pana ministra Wieczorka, która nam teraz też w Sejmie będzie mówił o jakichś 50 sprawach. Na naszym spocie to było widać. To była taka jakby przenośnia, on powiedział, więc te akademiki za złotówkę też są taką jakby przenośnią, no bo jak się zabiera uczelniom 1 400 000 000 złotych, które nasz rząd przekazał na budowę również akademików, a daje im się w zamian wielki, wspaniały projekt budowy akademików za 160 milionów złotych, no to rzeczywiście to jest jedna wielka ściema i taka przenośnia. To jest rząd na kilka procent. Wylicza się, że z tych 100 konkretów, które były zapowiadane przez Tuska i z których mówił, że nie boi się rozliczyć, zrealizowanych jest około 9%. Przy czym to są też konkrety, które są zrealizowane tylko dlatego, niektóre, że to myśmy je przygotowywali. Jak choćby te podwyżki dla nauczycieli. Myśmy przygotowali zwyżkę subwencji oświatowej o 12 miliardów 130 milionów złotych. Oni dołożyli z zaciągniętego jeszcze bardziej długu publicznego, z deficytu budżetowego, dołożyli 11,5 miliarda, więc większość tych podwyżek i tak my przygotowaliśmy. A te podwyżki znów nie były wypłacone tak, jak miały być wypłacone, no bo nie do podstawy, tylko do średniej. A na uczelniach wyższych nie dostali ich wszyscy, a ci dostali, w większości dostali nie 30, tylko około 11-15%, co prasa zresztą opisywała. Tak wygląda realizacja tych 100 konkretów po 100 dniach rządu Tuska. To jest 100 kłamstw.
które właśnie w ten sposób wygląda. Nasi posłowie byli we wszystkich ministerstwach, różny stan tam zaobserwowali, również psychologiczny tych, których spotykali tam i przesłuchiwali. Niektórzy uciekali, niektórzy nie chcieli przyjść, niektórzy kazali oczekiwać na siebie po kilka godzin, a niektórzy z kolei nagrywani prosili o kolejny zestaw pytań, bo te dotyczące 100 konkretów były zbyt trudne, żeby na nie odpowiedzieć. A nasi posłowie skorzystali wczoraj praktycznie z dnia wolnego niemalże, no bo nie można zrealizować 100 konkretów w 100 dni, jeśli parlament nie pracuje. Zwołuje się posłów na 2 dni, przyjeżdżają posłowie z całego kraju, a głosowania trwają 20 minut, dotyczą 14 spraw, z czego 6, jeśli dobrze pamiętam, 6 dotyczą tak fundamentalnego zagadnienia, jak 90. rocznica uchwalenia ustawy o ochronie przyrody. No w jaki sposób, celebrując 90. rocznicę uchwalenia ustawy o ochronie przyrody, chce się zrealizować 100 konkretów? To nie jest 100 konkretów, to jest 100 kłamstw. Odkryliśmy to wczoraj w tych ministerstwach, co nie było zresztą trudne. To jest 100 kłamstw na 100 dni rządów Tuska. Oszustwo, oszustwo w biały dzień społeczeństwa, które głosowało jednak za konkretami, a nie za kłamstwami. Ale tak jak powiedział pan premier Jacek Sasin, my czekamy na kolejne 100 dni, kolejne 100 dni, kolejne 100 dni, na kolejne okresy, w których będziemy rozliczać rządzących i będziemy pokazywać, jak wielkim kłamstwem posłużyli się, żeby tylko dorwać się do władzy.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, czy są jakieś pytania do naszych posłów? Jest jedno pytanie. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Rozumiem, że pytanie na pewno dotyczy realizacji 100 konkretów.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, TVN24. To, co państwo myślą o suwerennej Polsce, powiedział ostatnio Michał Dworczyk, nazywając ją układem pasożytniczym.
Ja bym bardzo prosił, żeby przynajmniej pierwszy, czy któryś z Państwa ma pytanie na temat realizacji 100 konkretów?
Ja chciałem zapytać, czy prawdą są informacje, które pojawiają się w przestrzeni medialnej, że premier Mateusz Morawiecki domaga się usunięcia ziobrystów z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Miał nie zgodzić się na to Jarosław Kaczyński. Czy państwo zamierzają być razem za wszelką cenę, czy może jednak jakaś granica została przekroczona?
Proszę Państwa, konferencja prasowa jest poświęcona 100 kłamstwom Donalda Tuska, więc może skoncentrujmy się na tym, co dotyczy rządu, bo to rząd ma wpływ na to, co się dzieje w naszym kraju.
Państwo nie chcą odpowiadać na to pytanie dotyczące Zjednoczonej Prawicy?
Więc to jest podstawa, jeżeli oceniamy to, co zostało wypełnione dotychczas, a to było jedno wielkie kłamstwo i na tej podstawie możemy budować projekcje w przyszłość, a więc skoncentrujmy się na rządzących, nie uciekajmy od tych trudnych sytuacji. Ja rozumiem, że stacja telewizyjna, którą pan reprezentuje, już zmęczyła się krytykowaniem rządu, teraz przeszła do krytykowania opozycji, ale ja zachęcam do tego, żeby patrzeć władzy na ręce.
Ja bardzo panu dziękuję, panie redaktorze, ale nie jesteśmy w studiu TVN, tylko na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości.
Cały czas patrzymy władzy na ręce, patrzymy także na to, co dzieje się w opozycji. Chciałbym zapytać, czy prawdą jest to, co jest w obiegu Dotyczące Mateusza Morawieckiego.
Bardzo proszę, żeby następne pytanie zadał kolejny pan redaktor.
Czy faktycznie zażądał, by suwerenna Polska została usunięta z klubu Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, ale bardzo proszę o oddanie mikrofonu następnej osobie i...
Ale ja chciałbym uzyskać odpowiedź na moje pytanie.
A pan już uzyskał odpowiedź na swoje pytanie, także bardzo proszę.
Nie, nie, to nie jest odpowiedź na moje pytanie.
Porwał pan mikrofon i
Nie, niczego nie porwałem.
I nie odda.
trzyma pan w ręku i nie odda pan nikogo.
Aresztował.
Dobrze, to może
Może
Panie
pytanie do pana byłego ministra Błaszczaka jeszcze w sprawie
minister Bodnar panu pomoże, albo może silnych
redaktorze,
meldunku, o którym mówi wiceminister
ludzi tu przyśle.
bardzo pana proszę o oddanie mikrofonu następnej osobie, bo za chwilę zakończymy konferencję prasową i pana koledzy i koleżanki nie będą mogli wykonać swojej pracy.
Obrony Narodowej. Czy prawdą jest, że czekał pan 2 tygodnie na zapoznanie się z tym meldunkiem w sprawie rakiety pod Bydgoszczą? Może w tej sprawie zechce pan odpowiedzieć?
Czyli zmienił się pan w hejtera, jak widać.
Znaczy ja pytam pana po prostu o meldunek w sprawie rakiety pod Bydgoszczą. Czy jest pan w stanie odpowiedzieć?
Ja odpowiadałem wczoraj na spotkaniu z mediami, odpowiadałem na ten temat, ale jeszcze raz powiem, że ja proponuję takie lekarstwo skuteczne, stuprocentowo skuteczne na rozpalone głowy, raport Najwyższej Izby Kontroli w tej sprawie. Ja mam wiele uwag do prezesa Banasia, ale ten raport dotyczący właśnie sprawy został przygotowany rzetelnie, więc najlepiej będzie, jeżeli ten raport zostanie przedstawiony opinii publicznej i zapewniam państwa, że to, co mówiłem dotychczas w tej sprawie, podtrzymuję swoje stanowisko, a odsyłam do raportu Najwyższej Izby Kontroli.
Bardzo dziękuję. Proszę następną osobę. Panie redaktorze, naprawdę proszę zastosować się do zasad, które tutaj panują na konferencji prasowej. Bardzo proszę, pan redaktor z Polsatu, z tego co widzę. Bardzo proszę. Bardzo proszę następne pytanie. Bardzo proszę. Panie redaktorze, proszę zadawać swoje pytanie.
Ale to jest konferencja prasowa, czy można zadawać pytania?
No ale teraz następna redakcja chce zadać, dlaczego TVN zachowuje się w ten sposób? No,
Nie jesteśmy w studiu TVN24, jesteśmy na konferencji. Pan miał swoją szansę, zadał pan pytanie, proszę dać szansę kolegom.
podobno jesteście centrum demokracji. Pozwólcie na zabranie głosu innym redakcjom.
Nie jest ta konferencja organizowana tylko i wyłącznie dla telewizji TVN24. Bardzo panu dziękuję.
To mamy instruktaż, jak można przerywać na konferencji prasowej, jak można hejtować konferencję prasową.
Pan redaktor z Polsatu, bardzo proszę. Panie redaktorze, dziękujemy.
Przejdzie pana przypadek do historii, będzie pewnie omawiany w szczegółach.
Zachęcamy do tego, żeby pan zainteresował się też tematem realizacji 100 konkretów przez koalicję 13. No właśnie widzimy, jak pan się interesuje. Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Ma pan paru kolegów takich niedościgionych, jeśli chodzi o chamstwo w TVN. Ale pan widać, próbuje się z nimi ścigać to bardzo skutecznie. Proszę pozwolić na zadanie pytania kolegom z innych stacji telewizyjnych.
Bardzo proszę. Panie redaktorze, pan zadaje pytanie? Bardzo proszę.
Seweryn Lipoński, Polsat News. Nowy rząd ma dzisiaj przedstawić założenia szczegółowe ustawy o obronie cywilnej. Chciałem zapytać, jak państwo oceniają te pierwsze wiadomości i jak to się stało, że przez dwa ostatnie lata państwo nie zdołali jeszcze rządząc takich przepisów wprowadzić. I druga kwestia związana z wyborami samorządowymi. Jak wygląda kwestia parytetów na listach Prawa i Sprawiedliwości? Wiemy, że co prawda kobiety stanowią w różnych ugrupowaniach sporą część kandydatów, kandydatek, natomiast często nie są na miejscach biorących. Jak sytuacja wygląda u państwa?
W pierwszej sprawie na biurku obecnego ministra spraw wewnętrznych i administracji leży projekt przygotowany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości dotyczący obrony cywilnej. Myślę, że jednym z bardzo ważnych elementów, ważnych jeżeli chodzi o system obrony cywilnej, jest zapewnienie tego, żeby w remizach strażackich były ambulanse i żeby ochotnicy strażacy pożarni byli przeszkoleni, żeby mogli udzielać pierwszej pomocy medycznej, ale także wiele innych rozwiązań. Ten projekt został na biurku obecnego ministra spraw wewnętrznych i administracji. My jako Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości ten projekt przedstawimy. Za kilka dni będzie przedstawiony również pod obrady polskiego Sejmu. A chcę zwrócić uwagę na to, że system obrony cywilnej przez lata nie funkcjonował. Nie funkcjonował do czasu powołania Wojsk Obrony Terytorialnej i wtedy WOT zapełnił lukę, która była przez dziesiątki lat. Pamiętam, że jeszcze kiedy pan minister Przemysław Czarnek był wojewodą lubelskim, to przyjeżdżałem do województwa lubelskiego i wspólnie ocenialiśmy zaangażowanie Wojsk Obrony Terytorialnej w niesienie pomocy pokrzywdzonym przez nawałnice, na przykład w województwie lubelskim były takie przypadki, w innych województwach poprzez inne klęski żywiołowe. Więc system obrony cywilnej przez lata nie istniał, WOT zapełnił tą lukę, a teraz rzeczywiście jest czas, żeby przedstawić konkretne rozwiązania. W projekcie Prawa i Sprawiedliwości system obrony cywilnej jest budowany wokół Straży Pożarnej, zarówno zawodowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. Sądzę, że ten temat został teraz wywołany, szczególnie jeśli chodzi o prezydenta Warszawy, Rafała Trzaskowskiego, z uwagi na zaniedbania, jakich się dopuścił prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, bo przypomnę, że na przykład utrzymanie schronów leży w kompetencji samorządów. Wczoraj na konferencji prasowej z panem Tobiaszem Bocheńskim, byłym wojewodą mazowieckim, mówiliśmy również o tym. Pan Tobiasz Bocheński jest kandydatem na urząd prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Jest człowiekiem, który z całą pewnością te wszystkie zaniechania, jeżeli zostałby prezydentem Warszawy, wypełni, będzie podejmował działania skuteczne, żeby zapewnić bezpieczeństwo z punktu widzenia właśnie obrony cywilnej. A jeśli chodzi o miejsca na listach w wyborach samorządowych, to ja myślę, że oddam głos pani minister Annie Krupce, która jest naszym pełnomocnikiem w województwie świętokrzyskim i która na przykładzie województwa świętokrzyskiego będzie mogła przedstawić informację. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, kobiety stanowią znaczącą część naszych kandydatów. W województwie świętokrzyskim, gdzie jestem przewodniczącą Zarządu Wojewódzkiego Prawa i Sprawiedliwości, połowa liderów list do sejmików województwa świętokrzyskiego to kobiety. Pani wicemarszałek Renata Janik, pani radna Magdalena Zieleń. Charyzmatyczne, silne, pracowite kobiety. Mamy wiele przebojowych kobiet, które już Państwo poznaliście podczas naszych konwencji wyborczych, ale także mamy kobiety, które jeszcze zapewne Państwo poznacie.
Bardzo dziękuję. Proszę następne pytanie, panie redaktorze.
Dzień dobry, Michał Fabisiak, Polskie Radio. Ja chciałbym zapytać o składkę zdrowotną, bo rząd przedstawił wczoraj jednak pewne założenia. Ta składka zdrowotna ma spaść. Jak państwo oceniają ten pomysł, ten projekt, te założenia? I druga sprawa, projekt Polski 2050 dotyczący zakazu handlu w niedzielę. Polska 2050 proponuje, aby uwolnić handel w niedzielę. Czy Prawo i Sprawiedliwość może poprzeć ten projekt? Czy w ogóle państwa zdaniem ten projekt ma szansę na to, aby zostać uchwalony przez Sejm w tej kadencji? Dziękuję.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, to złożyliśmy właśnie wśród tych 8 projektów ustaw jest projekt Prawa i Sprawiedliwości powrotu do stanu poprzedniego. To, co wczoraj przedstawiono jako projekt, to jest, można powiedzieć, namiastka tego, co zaproponowaliśmy my, więc moim zdaniem to jest taka próba na siłę przedstawienia czegoś przed studniami. To nie rozwiązuje problemów osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą. My proponujemy powrót do stanu poprzedniego. Natomiast jeżeli chodzi o drugą rzecz, no to proszę Państwa, sprawa handlu w niedzielę została dawno rozstrzygnięta. Polacy przyzwyczaili się do tego, co jest, nauczyli się robić zakupy w ciągu 6 dni. Handlowcy, szczególnie kobiety pracujące w dużych supermarketach, mają niedzielę wolną, mają możliwość spędzenia tego czasu z rodziną i w związku z tym uważamy, że nic tu nie trzeba poprawiać. Więc absolutnie żadnych propozycji ruchu Hołowni nie poprzemy.
Bardzo państwu dziękuję. Dziękuję naszym posłom. Dziękuję państwu za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Do zobaczenia.